Dzisiaj w troszkę innym klimacie witam Was w kolejnym odcinku Wrestlingowych Pytań i oczywiście na początku zapraszam już do sekcji komentarzy, abyście napisali swoje kolejne pytania, na które odpowiem w kolejnym odcinku już za tydzień. Oczywiście wielkie podziękowania kieruję także do polskiego generała, który wspiera kanał WrestleOne na poziomie Hall of Fame i do wspierania kanału zapraszam także Was. Sprawdźcie tę opcję na dole pod tym filmem. Subskrybujcie oczywiście kanał, zostawcie polubienie pod tym materiałem i zapraszam już do pierwszego pytania. Czy A J Lee wróci do W W E? Powiedziałbym, słuchajcie, że mamy chyba najbardziej możliwy ku temu czas, żeby to się wydarzyło, no bo mamy C M Punka w W W E, więc powrót A J Lee wydaje się być teoretycznie bardziej możliwy niż kiedykolwiek, ale tak naprawdę mieliśmy już ku temu idealne okazje i to się nie wydarzyło, więc teoretycznie tak, powrót A J Lee do W W E jest możliwy, natomiast czy ona wróci? Mam troszeczkę przeczucie, że może jednak nie. A J Lee skupiona jest też na innych rzeczach, na rozwoju firmy, o czym C M Punk niejednokrotnie w swoich promach mówił, więc na ten moment uważam, że A J Lee do W W E nie wróci, ale sądzę, że kiedyś jeszcze ją tutaj na pewno ujrzymy. Czy Keith Lee wróci kiedyś do W W E? Wydaje mi się, że jest na to jakiś cień szansy, biorąc pod uwagę, że pewne gwiazdy z A E W wracają do W W E, więc i Keitha, myślę, do tej, powiedzmy, stajni osób można by zaliczyć. Natomiast um, ja nigdy jakoś wielkim fanem Keitha Lee nie byłem i szczerze jest mi to totalnie obojętne, ale biorąc pod uwagę fakt, że tutaj nawet sam wspomniałeś, że ma odejść z A E W, no to brałbym to pod uwagę, że tak, jest w jakimś stopniu to możliwe. Jak myślisz, czy Orton faktycznie wygra mistrzostwo w tym roku, tak jak mówił na ostatnim SmackDown? Wydaje mi się, że mm, na pewno Randy Orton jeszcze w swojej historii, w swojej karierze mistrzostwo W W E powinien zdobyć. Randy Orton powiedział wprost, że po tym jak Cena zdobędzie to mistrzostwo, bądź Cody Rhodes obroni mistrzostwo w walce z Ceną, to Orton jest następny w kolejce i skupi swoją uwagę właśnie na tym mistrzostwie, zaraz po tym jak rozprawi się z Kevinem Owensem. Natomiast wiemy, że do walki Randy Orton-Kevin Owens na WrestleMania czterdziestej pierwszej nie dojdzie. Na ostatnim odcinku SmackDown to właśnie Kevin Owens poinformował, że jest on kontuzjowany, że niestety odzywa się jego kontuzja karku i będzie wymagało to operacji, więc nie wiadomo też, jak długo potrwa przerwa Kevina Owensa. Mm, widziałem też w ogóle opinię, że być może już nigdy nie wróci on do ringu W W E, czego oczywiście bym nie chciał i życzę Kevinowi jak najszybszego powrotu do zdrowia. Zresztą samo z siebie to, jak wyglądało wyjście Kevina Owensa z ringu i wejście Randy'ego Ortona na arenę, gdzie po prostu stanęli od siebie w odległości około dwóch metrów, spojrzeli na siebie z takim, wiecie, niby bez słowa, ale czuć było ten respekt pomiędzy nimi. Niestety ta walka wypada. Niestety nie wiemy, co czeka Randy'ego Ortona, jeżeli chodzi o WrestleMania czterdziestą pierwszą. Ja mam swój naprawdę, słuchajcie, idealny pick, jeśli o to chodzi, ponieważ Randy Orton po tym, jak Nick Aldis poinformował go, że no niestety jego walka z WrestleMania czterdziestej pierwszej wypada, To idealnym scenariuszem jest to, aby to właśnie teraz Randy Orton zawalczył z Nickiem Aldisem i ja bym zobaczył walkę Orton kontra Aldis na WrestleMania czterdziestej pierwszej, tym bardziej, że nie jest to pierwszy raz, kiedy właśnie Randy wykonał R K O na generalnym menadżerze SmackDown, więc jak najbardziej jestem za tym, ale odpowiadając na pytanie, czy myślę, że Orton faktycznie wygra mistrzostwo w tym roku? Wydaje mi się, że w tym roku jeszcze raczej nie, bo bardziej ten rok skupi się na osobie Johna Ceny, natomiast nie zdziwiłbym się, gdyby to Orton był tą osobą, która te mistrzostwo z rąk Ceny mogłaby odebrać. To byłoby ciekawe. Umożliwiłoby też nam rywalizację w późniejszym czasie Orton-Rhodes, więc jak najbardziej sądzę, że Orton to mistrzostwo zdobędzie, ale jakoś nie czuję, żeby miało być to w tym roku. Jak myślisz, które osoby z aktualnej dywizji męskiej N X T ma szansę wybić się w main rosterze? Ethan Page, Oba Femi, Trick Williams i tak dalej. A nawet nie skupiałbym się na tym i tak dalej, ponieważ na pewno moim zdaniem nie będzie to Ethan Page, na pewno nie będzie to Oba Femi, chociaż ma naprawdę, słuchajcie, zadatki na gwiazdę najwyższego kalibru, ale Trick Williams, myślę, że Trick Williams to jest ten idealny pick, który tutaj sam bym wskazał, mimo tego, że już wymieniłeś kilka z kilku z zawodników N X T. Trick Williams ma po prostu to coś, ma tą interakcję z fanami. Ja po prostu kupuję osobę Tricka Williamsa, więc mam wrażenie, że to chyba on ma największe szanse na to, żeby wybić się w main rosterze, tego też mu liczę i na pewno wróżę mu przyszłość wyżej niż na przykład taki Carmelo Hayes. Także tak, stawiam tutaj na Tricka Williamsa. I jak myślisz, czy John Cena odwróci się od The Rocka po zdobyciu pasa na WrestleMania? Dla mnie bardzo zastanawiające jest to, że bardzo mało, a tak naprawdę chyba tylko raz The Rock został wspomniany i to w jednym z ostatnich promo, w ostatnim chyba nawet promo, i to ze strony Cody'ego Rhodesa, że to właśnie Cena sprzedał duszę The Rockowi. To jest ciekawe, że The Rock jakoś mocno nie jest angażowany w cały ten storyline, być może dopiero teraz na tej ostatniej drodze do WrestleMania się pojawi, albo na samej WrestleMania się pojawi. Natomiast um, mam wrażenie, że trochę było to wykorzystane jako bardziej jeden taki kluczowy moment, niżeli cały, mm, powiedzmy, zbudowanie tej stajni w tym storyline do walki z Codym Rhodesem. Więc moim zdaniem Cena odwróci się od The Rocka, ale bardziej będzie to taki, wiecie, face turn ponowny za kilka miesięcy, może na koniec kariery, chociaż zdziwiłbym się i to chyba pozytywnie, gdyby Cena zakończył karierę jako właśnie heel. To byłoby ciekawe, ale mm, myślę, że jest jakaś szansa na to, że Cena od Rocka się odwróci. Jak myślisz, czy Rey Mysterio osiągnie jeszcze coś, jakieś mistrzostwo, czy już na tym etapie kariery nie ma na to szans? Wydaje mi się, że nie. Raczej w tym momencie kariery nie ma szans, żeby Rey Mysterio zdobył jakieś tutaj mistrzostwo. Kompletnie nie widzę go w obrazku jakiegokolwiek obecnego mistrzostwa W W E, więc y, krótko odpowiem nie. Wiem, że nie siedzisz bardzo w A E W, ale ciekawi mnie jedna rzecz. Czy W W E pokusiłoby się o face-to-face C M Punka z Rickiem Starksem, Rickiem Starksem teraz, w sensie w A E W, wiem, <laughs> ponieważ ci dwaj zawodnicy spotkali się w finale Owen Hart Foundation Tournament gdzie to Ricky po nieczystym zagraniu przypiął C M Punka i wygrał cały turniej. Uważam, że nawiązanie do tego mogłoby być ciekawym smaczkiem dla fanów, którzy orientują się w temacie, a sam Punk pojawia się czasami w... pojawia się w N X T, a nie w A E W i lubi dawać mniejsze lub większe pstryczki w nos, mm, jego poprzedniemu pracodawcy. I chociaż mało możliwa byłaby ta walka pomiędzy tą dwójką, to z chęcią zobaczyłbym taką konfrontację. Um, uważam, że jest na to szansa i to jest na to duża szansa, biorąc pod uwagę nawet spotkanie C M Punka, Cody'ego Rhodesa i chyba Ethana Page'a właśnie na N X T, gdzie wiecie, jakby cały ten vibe A E W pojawił się w W W E, więc szansa na spotkanie Punka z Rickiem jak najbardziej jest, natomiast um, ja nie odbieram tego jako coś dużego. Nie wiem, może fani A E W spojrzą na to inaczej, ale tak, byłby to ciekawy smaczek i tego typu smaczki w W W E już dostawaliśmy. Czy Ronda Rousey powróci do W W E? Wydaje mi się, że nie. Nawet wprost mogę powiedzieć, że na pewno nie. Ronda sama mówiła, że nie chciałaby wrócić do pro wrestlingu. Jej kariera zresztą w pro wrestlingu, w World Wrestling Entertainment nie była udana aż tak bardzo moim zdaniem. Była bardzo mocno przekolorowana. Więc czy powróci? Nie, ja tak uważam, ale też i Ronda wprost o tym mówiła, że nie zamierza powracać do W W E. Jak tam stream z WrestleMania? Będzie czy nie? Planuję to, planuję jak najbardziej streamy podczas WrestleMania Week i planuję zrobić to tak jak zawsze, żeby ten właśnie ostatni tydzień do WrestleMania i pierwsze dni po W M C były naprawdę soczyste na kanale, czyli wiecie, bardzo mało snu i cały czas napieprzanie materiałów. Czy będzie live reaction? Zobaczymy. Może po prostu zrobię tak, jak zrobiłem rok temu, czyli oglądanie i nagrywanie na bieżąco tego, co się wydarzyło. Jeśli na przykład będą, będzie u mnie ekipa, e, wpadnie Mixer czy Balik, to może zrobimy właśnie live reaction. To wszystko zależy od was, jak byście chcieli i czy byście tego chcieli, więc śmiało dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście streamy, e, z WrestleMania. W sensie live reaction, bo samo w sobie omówienie gali pierwszego, drugiego dnia i tak dalej, to na pewno z tego streamy będą. Wiadomo, co obecnie z Wyatt Six i czy są szanse na powrót w najbliższym czasie. To jest ciekawe, bo dostaliśmy w ostatnich kilku tygodniach jakieś tam glitche odnośnie właśnie Wyatt Six, natomiast tak jak ich nie było, tak ich dalej nie ma. Mam trochę wrażenie, że Triple H i cały zespół kreatywny może trochę nie mają na nich pomysłu, dlatego też ich teraz nie widzimy, a szkoda, bo z chęcią zobaczyłbym, tak jak już mówiłem w predykcjach mojej karty walk WrestleMania czterdziestej pierwszej, starcie tag teamowe, gdzie to właśnie Nikki Cross i Alexa Bliss zawalczyłyby o mistrzostwa kobiet tag team. Jak zapatrujesz się na karierę Reya Phoenixa w W W E? Ma szansę na podobną pozycję jak Penta? Wydaje mi się, że może nie tak szybko jak Penta, no bo wiecie, tutaj od razu walka o mistrzostwo interkontynentalne i naprawdę ciekawa, mocna droga. E, natomiast biorąc pod uwagę jego debiut z Nathanem Frazerem podczas ostatniego odcinka SmackDown, naprawdę było to przyjemne dla oka. Samo jego wejście do ringu i skakanie po tych linach to jest coś, co nie jest codzienne w W W E, więc jak najbardziej Myślę, że nowa era luchadorów w W W E nam się troszeczkę rozpoczyna i Rey Mysterio może spokojnie, powoli odchodzić na emeryturę. Czy jest szansa, że Rollins i Roman po WrestleManii się pogodzą? Wydaje mi się, że nie, bo zdecydowanie za daleko to zaszło. Za dużo między nimi się wydarzyło i raczej takiej zgody na zawsze już nie będzie. Chociaż może w momencie, w którym C M Punk stanie po stronie, przepraszam, Paul Heyman stanie po stronie C M Punka, coś tam pomiędzy Rollinsem a Romanem może znowu zaiskrzyć, ale bardziej ja też widziałbym to jako moment po prostu podczas tej WrestleManii, podczas tej jednej walki, czyli wiecie, jakiś double powerbomb na stół komentatorski w wy-, wykonaniu Rollinsa i Romana. Bardziej w tym kierunku bym szedł, niżeli ich pogodzenie się na dobre. I jak myślisz, czy jest szansa zobaczyć Ruseva w W W E? I to jest bardzo ciekawe pytanie, bo w ostatnim czasie pojawiło się wiele informacji mówiących o tym, że Rusev ponownie podpisał kontrakt z W W E i powiem szczerze, bardzo mnie to ucieszyło. Nie ma oczywiście oficjalnych informacji na ten temat, nie wiadomo, w którym kierunku teraz pójdzie wszystko to z Rusevem, natomiast też tak przeszła mi przez myśl walka Randy Orton kontra Rusev na WrestleMania czterdziestej pierwszej w tym przypadku, gdzie Owens wypada. Jest to ciekawe zastępstwo. Ciekawy również jestem, czy za Rusevem pójdzie Lana, czyli była partnerka, ale też i obecna partnerka Ruseva, ponieważ ponownie są, e, w związku, więc ciekawy jestem, czy powrót Ruseva wiązałby się też z powrotem Lany, czy w ogóle będzie to całkowicie nowy, odświeżony gimmick dla Ruseva. Jestem ciekawy, ale zawsze bardzo lubiłem postać Ruseva, więc cieszy mnie to, że jeśli jest to faktycznie prawdą i powraca do W W E, to cieszy mnie to bardzo, więc, e, no. Moi drodzy, w komentarzach oczywiście zostawcie swoje kolejne pytania do kolejnego odcinka wrestlingowych pytań, który już za tydzień. Subskrybujcie kanał i zostawcie polubienie pod tym materiałem. Dziękuję ślicznie, bardzo fajnie rozwijamy kanał WrestleOne i jestem wam za to bardzo, bardzo wdzięczny. Oczywiście zapraszam też do wspierania kanału, trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce. Cześć!